Witam na kanale Gazetki i Promocje, z tej strony Chimek. Słuchajcie, zaczynamy. Wielki tydzień. Tydzień tak wielki, że nawet mój wózek w Biedronce wyglądał na przerażony. A to dopiero początek. Wielkanoc za pasem, a w moim osiedlowym markecie panuje atmosfera jak z thrillera psychologicznego. Ludzie chodzą jak zombie, tylko zamiast mózgów szukają majonezu kieleckiego. Nie wiem jak wy, ale ja już w niedzielę palmową zrobiłem szybki zwiat w Biedrze. A tam palmy z plastiku, baranki z cukru i babki, które są tak słodkie, że insulinę można brać profilaktycznie. I oczywiście majonez, majonez, majonez i jeszcze raz majonez, bo jak wiadomo, bez majonezu nie ma świąt. A jak ktoś przyniesie do świątecznego stołu sos tatarski, to babcia wyciąga różaniec. Przewidując nerwową atmosferę, wszedłem do sklepu z gotową listą. Jajka, kiełbasa, chrzan, babka. Wyszedłem z jogurtem, paczką skarpet z minionkami i świecą L E D w kształcie kurczaka. Tak właśnie działa Biedronka. Myślisz, że masz kontrolę, a potem stoisz w kolejce do kasy z trójpakiem pasztetu i pluszowym zającem. A co z mięsem na święta? Apokalipsa, panie. Pan w koszuli w kratę łokciem odpycha kobietę, próbując dosięgnąć schabu, a ona błyska swoimi groźnie wyglądającymi paznokciami, jakby planowała wbić je w owego pana albo co najmniej w jego szynkę. Gdzieś obok wrzeszczy dziecko trzymające wielkiego czekoladowego baranka, który już do połowy jest zjedzony. Z drugiej strony, jak się przyjrzysz, to niektórzy ludzie studiują metki z białej kiełbasy, jakby to była co najmniej praca naukowa na temat wyższości świąt Wielkiej Nocy nad świętami Bożego Narodzenia. No i jaj, nie da się ukryć, są, ale czy twoje będą z chowu klatkowego, ściółkowego, czy może z luksusowego wybiegu? Ja wziąłem trzy rodzaje. Niech kury mają świadomość, że ich praca nie poszła na marne. Wielki Tydzień to nie tylko czas duchowego przygotowania, ale też mentalny trening przetrwania w sklepie. Kto przetrwa kolejkę do kasy samoobsługowej z uszkodzonym skanerem, ten jest gotowy na święta, a kto znajdzie majonez za mniej niż siedem złotych, ten błogosławiony w promocjach. Na koniec życzę Wam, moi drodzy promocjowicze, abyście znaleźli w Biedronce wszystko, czego potrzebujecie i jeszcze trochę więcej, bo wiadomo, może się przydać. I pamiętajcie, jak zostanie Wam za dużo jajek, to można je potem wymienić na zajączka u cioci Haliny. Mam jednak nadzieję, że podczas owych przygotowań nie zapomnicie wpadać tutaj, na kanał Gazetki i Promocje. Będę codziennie na Was czekał, a skoro już jest okazja, to dajcie łapkę pod filmem, a jak ktoś do tej pory zapomniał, to niech zasubskrybuje kanał. Życzę Wam stalowych nerwów podczas zakupów i do zobaczenia w sklepie.
Zasubskrybuj, oh, oh, Kanał Gazetki i Promocje jest moc, kliknij teraz, no i co? Każdy dzień to najlepsza noc. Promocje wielkie i małe, Chimek zawsze na czasie. Zniżki, które cię wołają. Zakupy robisz z klasą. Sklepy w każdej dzielnicy, najlepsze ceny zawsze blisko. Pan Chimek zajrzy wszędzie.